Elo, elo, elo i elo. Koniec tego e, przywitania. Dzisiaj nauczę was e, takiego serwisu kostek. Pokażę wam, jak smarować kostkę, jak regulować, jak czyścić kostkę. Więc zaczynajmy. Oczywiście intro. No i słuchajcie, jestem już przyszykowany. Mam już wszystkie moje narzędzia. Więc dobra. Zaczynajmy od rozebrania kostki. Jak to się robi? W moim przypadku łapię o tak, o tak łapię i, i przekręcam chwilkę. Łapię to o tak i przekręcam i wyjmuję. Jak wyjąłem już ten kawałek, to teraz wszystko sobie wyjmuję. O, w tym stylu. No. I kiedy mam taki krzyżak, musimy te elementy prze- wyć- wytrzeć. My bierzemy jakieś chusteczki, mokre, mokre chusteczki lub jakiś papier suchy i przycieramy każdy element. Krzyżak też możemy e, przetrzeć, nic nam nie grozi. Spoko, nic nam się nie zepsuje. O, tutaj zobaczcie, jak fajnie. No, aby on już nie był brudnym. I teraz krzyżak mamy wyczyszczony, więc go odkładam na komputer. I teraz czyścimy każdy element. Eee, I tak już mówię, od środka nie musicie go czyścić. Od środka nie musicie. I tak, przepraszam was za to, że może być ostrość jakaś zła. Ale jednak... No coś, kiedyś bawiłem się w ustawieniach aparatu i teraz lipa jest ogólnie. Więc okej, tak wycieramy porządnie. Staramy się, aby to było czyste, bo to naprawdę trochę da do kostki. No i oczywiście po kilku kawałkach będziemy musieli wymienić ręcznik, bo będzie już za brudny, ale to tak po pięciu kawałkach musimy... O, teraz tego dokończę wyczyścić. No i ten odkładam kawałek. Co się robi z zużytym kawałkiem? O Jezu, to. <laughs> Na łóżko. I biorę kolejny. No więc ja teraz sobie przyspieszamy tempo i zaczynamy.
I oczywiście wszystkie elementy czyste, to papierek na bok. No dawaj. No i teraz bierzemy całą kostkę i ją składamy. Jak to się robi? Bierzemy elemencik, ja zaczynam o tak. Po prostu patrzcie. I przepraszam, że tak się kamera rusza, ale no niewygodnie mi się trochę tak siedzi, bo mam białe, małe biurko, a kamera, a statyw jest duży. Więc dobra, bierzemy elementy i po prostu ją składamy. Jak, będzie, jak na początku możecie mieć małe kłopoty, bo ja ponad miesiąc się uczyłem tak składać kostkę Rubika, tak wiecie, nie? Aby nic mi się dobrze było i szybko, ale wiecie, już musicie, musicie się dobrze nauczyć e, składać taką kostkę, to nie jest nic trudnego. Po prostu bierzecie elementy i je składacie na ten krzyżak mały. Tylko nie wiem dlaczego, ale teraz mi to nie wychodzi, nie wiem dlaczego. Teraz mi wychodzi, ale ja, jeśli chcę nagrać, to oczywiście mi coś musi nie wychodzić. Po prostu nie ma, nie ma, nie ma e, bata, że mi ten, że mi się uda. No, no właśnie, dobra, teraz przyspieszone tempo. No i kiedy już mamy naszą podstawę, no to po prostu nadal to robimy, wiadomo, nie? Nie będę wam wszystkiego pokazywał. No to już by było za długie. No i teraz tak, chciałbym wam, wam życzyć miłych świąt. Ja to opublikuję w dniu świąt. Chciałbym wam życzyć dużo zdrowia, dużo wszystkiego, dużo prezentów oczywiście. Abyście dostali coś fajnego. E, święta nie chodzi o prezenty, chodzi o to, aby było rodzinnie. A to już było na tyle. E, teraz zaraz składamy. No to może trochę potrwać, a tylko nie wiem, dlaczego dzisiaj mi trochę to długo trwa. Zawsze układam w niecałą minutę, a teraz, ja może nie w całą minutę, a z trzy minutki maksimum, a teraz to jakoś olewam się, ale Wiecie, jak to bywa. No ten statyw mega i to mi się rusza, ale przepraszam was bardzo za to, naprawdę, po prostu jakbym miał drugą aparat, a mogę telefonem nagrać, tylko że jest rozładowany niestety. I nagrać wam przebitkę, jak ja tutaj siedzę, ale, ale no niestety. Okej, tutaj o. No i przynajmniej jak to robicie, możecie sobie zobaczyć i, i jeśli was to kiedyś interesowało, na czym wspiera się cała kostka Rubika. Na czym ona stoi i tak dalej, dalej. Więc tak, tak, tak. Składamy. No i ostatni elemencik. Ok. Kiedy kostka już jest złożona, rozrusza, rozruszajmy ją sobie. Albo nie. Dobra, w moim przypadku kostka jest też trochę nawilżona. I teraz tak, wyregulować. Ja nie będę regulował, tylko pokażę wam, jak to się robi. Bo moja jest wyregulowana. Bierzemy śrubokręcik, podważamy center cap i regulujemy. Pokażę. I teraz tak, są dwa sposoby. Dokręcamy na maksa śrubki i potem o, o, na przykład pięć obrotów e, te luźnimy po każdej ściance albo po prostu na oko. Hm. Dobra, teraz jak już mamy wszystko zrobione, to teraz trzeba by było kostkę wyregulować, znaczy nasmarować. Więc ja mam tutaj mój smar yy, moju, dlatego bierzemy. Są dwie szkoły. Taka, która smar daje na każdym narożniku, a ja daję o tak. Po, koło kamery pokażę, nawet stanę. No dobra, musi być ostrość. No i teraz tak, biorę. Czekajcie, biorę. O, do środka wpin, wpyna, w, czekajcie. Jedna kropelka. I teraz tutaj. Je, kropelka. No i gotowe. Zakręcajmy sobie smar teraz. Ja mam taki fajny. Ale w dodatku tam macie unboxing tego smaru, tam kilka dni temu nagrałem. Zamykam mój box. No i teraz trzeba by było kostkę rozruszać. Moja teraz kostka jest strasznie tłusta, więc... A tego akurat nie lubię. Jak się nasmaruję, to ona jest... O fuj, aż się wylewa. Teraz z niej. Ej, naprawdę, wylał się mi się smar. Mam tak ręce tłuste. A dobra, teraz weźmy sobie trochę tak.
Poróbmy. Trzeba rozprowadzić ten smar kilkoma ułożeniami. No i, no i teraz kostka się porusza naprawdę dobrze. Akurat jest moja główna kostka, więc jakiś propsik w tym. Jezu, jest taka śliska teraz. O. No, więc polecam smarować kostki czasem. To się naprawdę przyda. Dobra, i ułóżmy sobie tak kostkę. I jaką ja metodą układam? Układam metodą Finish, ale może powiedzieć, jak to metodą Finish, jeśli teraz układasz metodą L B L y, uproszczony. Układam metodą Finish, tylko że czasem. Jak jestem na przykład, jak na czas, ale tak sobie nienawidzę metody Finish, ale na niej układam. Teraz układam metodą uproszczony y, L B L. No. No i teraz kostka jest moj, moja mega i to szybko, bo użyłem smarty kostkę, wiecie, aby, aby była szybka. A zobaczcie. Nie. Wow. Dawno takiej szybkiej kostki nie miałem w ręku. No, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć i czołem!